Opowiadaj.
Wujek będzie spał u Janka. Janek będzie spał ze mną i z sobą, i z tatą. No bo jakoś się zmieścimy. Ja popchnę się troszkę tam do tyłu, tam.
Mhm.
Tato tam się popchnie, ty się tam popchniesz, a i tam się popchnie.
A babcia gdzie?
Babcia tu się popchnie. Babcia będzie tutaj się popchnie.
Ale wszyscy w jednym łóżku będziemy spać? Chyba nie, co?
No to nie, chodźmy do mojego pokoju, ja wam pokażę.
Babcia Ewa do nas przyjeżdża, słuchajcie, bo gdzie mama z tatą idą? Na wesele! I babcia przyjeżdża was popilnować, tak? Piona.
Poprawiny bez mamy.
A wy na poprawiny idziecie? Nie, z mamą.
Mama, no.
Figa, a ty gdzie będziesz spała? Gdzie ty pójdziesz spać? Pewnie najbliżej Ani, tak? Bo ty jesteś moja przyjaciółka. Moja, moja. Ty nie chcesz nigdzie i z nikim, tak? Z Anią. Tylko z Anią. O!
Nie, ze mną!
Ona kichnęła na zdrowie, że tak, prawda, prawda. Nawet Figa się wita, jak tam skacze, jak tam skacze. O wow, kredek nigdy za dużo, co?
No, nigdy.
Zawsze się przydają.
To mama takie spinki dostała.
Pokaż, jakie ty masz włosy, dziewczyno.
Ależ to głęboko torba.
Co ty tu masz? Warkoczyki masz!
O, halo, halo, gdzie ten występ?
A co przygotowaliście dla nas?
U Janka w pokoju.
A pokaż się, jak ty się przebrałaś po cichaczu. Ulala.
Czekaj, ja już czuję, że tu będą tańce, a Jasiu co będzie robił?
Nic.
Nic. O.
Będzie oglądał. No to zapraszam.
Ty robisz show? Dobra.
Zapraszasz, tak? To już babcia idzie.
Pamiętajcie, Ligę Bardowską.
Brawo!
Ale gdzie muzyka?
Janek. Organizatorze.
To ja Edziu o tym.
O!
Uuu.
Co to jest?
O!
O!
Na sztuczki teraz. Było dziecko, nie ma dziecka. Jest! Gdzie ta dziewczynka? Gdzie ona jest? Ojeju! Czarodzieju!
Dalej jej nie ma, czekaj.
Jest!
Dobra, ja się biorę za prasowanie. Ruszamy zaraz na wesele. No tak, jeszcze mamy do wyjścia 2 godzinki, więc nie tak zaraz. Idziemy sami, ale dzieciaki z nami idą na poprawiny, więc też wyprasuję jakieś rzeczy dla nich. A tak w ogóle jak już biorę się za prasowanie dziecięcych ubrań, przede wszystkim Janka koszula, to jedna myśl, rok szkolny zbliża się wielkimi krokami. No i trzeba będzie się zaraz zabrać za szykowanie na powrót do szkoły. Mam nadzieję, że koszula przeżyje poprawinę i będzie też dobra na rozpoczęcie roku szkolnego. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tak mniej więcej pół roku temu zostałam zaproszona przez markę Braun do przetestowania ich generatora pary. I powiem Wam, że od tamtej pory, kiedy tylko go wzięłam na testy, on z nami został i jest używany dosłownie codziennie, więc naprawdę mogę Wam o nim sporo powiedzieć i to jest mój ulubieniec. Zaraz Wam go pokażę z bliska i pokażę Wam też moje ulubione funkcje, bo to nie jest tak, że tylko włączamy sobie jeden program, tylko tego jest tam naprawdę sporo, w zależności od potrzeb. I słuchajcie, właśnie z tego, że zbliża się rozpoczęcie roku szkolnego, marka Braun przygotowała dla moich widzów kod zniżkowy. Ten kod gdzieś tutaj się Wam wyświetli, jak on brzmi i oczywiście w opisie pod filmem znajdziecie link do produktu. I tak właśnie prezentuje się ten generator pary Braun CareStyle 7 Pro. On już jest teraz nagrzany, gotowy do pracy, plus za to, że bardzo szybko się nagrzewa. W niecałe 2 minuty, więc no fajnie, nie trzeba po prostu czekać na jego nagrzanie. Kolejny plus za to, że rączka jest taka otwarta, to jest naprawdę bardzo wygodne przy dłuższym użytkowaniu. Kolejny plus, duży zbiornik na wodę. Kiedy zbiornik mam uzupełniony na maksa, to naprawdę myślę, że ciągiem 2 godziny mogę prasować jak nic. Bardzo fajna jest funkcja Boost. Kiedy wciśniemy ten przycisk Boost 15, to przez 15 minut żelazko będzie nam podawało parę bez konieczności trzymania żadnych przycisków, więc wiecie, jak jest jakiś wieczorny czy popołudniowy maraton i tego prania do wyprasowania mamy sporo, no to jest fajne, bo nic nie musimy naciskać, tylko sobie swobodnie tym żelazkiem jeździmy po ubraniach. Tutaj na rączce tego generatora, nie wiem, czy teraz będziecie widzieć, jest taki panel iMode i klikając zmieniacie sobie różne programy. Jest tutaj też ich kilka, na przykład jest program Eco do takich tkanin naprawdę delikatnych, ale nie tylko. Też jest tutaj taki krótszy, automatyczny wyrzut pary i on wtedy parę bez trzymania wyrzuca nam przez 15 sekund.
A wracając do wesela, to już mam tutaj wyprasowane rzeczy mojego mężulka. Koszula, garnitur, pod spodem spodnie nie ruszam, nie pokazuję więcej, żeby nie spadło, nie pogniotło się. A ja jeszcze nie wiem, co na siebie włożę. Mam tutaj dwie kiecki. Ta jest długa i tak trochę średnio się w niej czuję. Grześkowi też się bardziej podobałam w tej granatowo-złotej. No i chyba na nią postawię. Ona zyskuje po ubraniu, chociaż ta musztardowa no pięknie się prezentuje. Według mnie to jest taka sukienka z klasą. Do niej też jest taki pasek z piórkami. No ale nie przemawia <laughs> to do mojego męża. Ojej, jak gorąco tutaj. Słuchajcie, ja nie umówiłam się też na jakieś weselne czesanie, malowanie. Sama się zaraz ogarnę. W sumie to tylko jeszcze usta pomaluję i włosy sobie zrobię. I jestem gotowa do wyjścia. Mój mąż nie lubi takich mocnych makijażów, chociaż ja już teraz też jestem dość mocno pomalowana, ale on przede wszystkim nie lubi sztucznych rzęs, więc dobra, żeby go nie uszczęśliwiać i sobie nie sprawiać przykrości, bo pewnie by mi mówił: ojeju, po co ci te sztuczne rzęsy? No to postawiłam na makijaż w moim wykonaniu, jak zawsze. Ja zaraz będę sobie też dobierać biżuterię, jak już się ubiorę. Myślę, że wybiorę coś naprawdę delikatnego, bo tak jak widzieliście na tamtej złotej sukience sporo się dzieje, więc już żeby nie przesadzać, postawię na minimalizm. No ale nie mam niestety delikatnej torebki. Jedna czarna mocno się błyszczy. Nie wiem, czy czarny do granatu będzie pasował. Ta myślę, że bardziej, chociaż no tak jak wspominałam, i na sukience się dzieje, i na tej torebce też się trochę dzieje, ma taki błysk. Ale chociaż mi się tutaj wszystko do niej zmieści, bo na pewno będzie: Ania, schowasz mi telefon, Ania, schowasz mi portfel, no więc pojemna ta jest. Zawsze jak się szykuję, to lubię pić sobie kawkę w łazience. Co prawda już mam końcówkę dwa łyczki i zimna jest, no ale bardzo lubię. Ja w ogóle lubię zimną kawę, już do niej się przyzwyczaiłam. Biorę się zaraz za ogarnięcie włosów do końca, usta jeszcze mam niepomalowane. No i jestem gotowa. Jakoś tak trochę bez spiny podeszłam do tego wesela. No więc będziemy się dzisiaj bawić. Zanim zaczęłam suszyć włosy, to dałam sobie trochę pianki na mokre i widzę, że one są tak fajnie odbite od nasady, nie są takie przyczłapane. Ja to niestety jestem antytalent, więc tu żadną fryzurą Was nie zaskoczę, nie będzie żadnego koka, a szkoda, bo ja w sumie lubię siebie w takich wyższych upięciach, no ale nie zrobię tego. No bo jakbym zrobiła tak, to by się rozwaliło w połowie imprezy albo zaraz, zaraz po wyjściu z kościoła.
Nie ogarnęłam, że błyszczyk mi się kończy i chyba go jakoś wydrapię. Może coś się jeszcze pomoczy. Dylematy przed wyjściem, które buty ubrać. Prawie, może nie identyczne, ale bardzo podobne, ten i ten złoty. Ale chyba ten ładniej wygląda. O ten. Co myślisz?
Ten z lewej twojej.
Ten. To ja też ten pokazywałam. Grzesiek mówi, <laughs> że spodnie ciasne, a dopiero co garnitur kupiliśmy i nagrywaliśmy. A ty na wesele idziesz, dopiero jedzenie przed nami.
No i tak wziąłem. Tak wziąłem tylko takie, jakie są, więc.
No, nie było marudzenia. Uważaj, pamiętasz, byliśmy kiedyś na weselu u twojego kuzyna Pawła i u Karoliny we Wrocławiu i ci spodnie strzeliły. Ale mieliśmy wtedy na poprawinę drugi garnitur w innym kolorze i cię ratowałam w nocy. Pamiętasz?
Pamiętam.
I to na pupie strzeliły. To pa! Dzieciaki, to pa! Pa! Dzieci się cieszą, bo zaraz mówią, że robią imprezę sobie w domu. Dobra, jesteśmy gotowi, jedziemy. 3 razy wracaliśmy do domu. Grzesiek zapomniał prezentu. Ja stwierdziłam, że mam wrażenie, że mi się zaraz but urwie i wezmę coś zapasowego i nie wiem, a i bramę garażową zamknąć.
Coś się do koła przykleiło jeszcze.
I coś jeszcze się dookoła przykleiło. Myśleliśmy, że auto nam się psuje, bo tak głośno, taki hałas był. A na tym weselichu, na tym ślubie w ogóle będą Grzesiek osobę też z Rolnika z 8. edycji. No bo nie wiem, czy wiecie, ale Roxy właśnie była kilka lat temu w Rolniku, na pewno wiecie, u Stanisława, no ale tam nikomu nie wypaliło. No i później poznała Kamila, swojego dzisiejszego wybranka, którego ma zamiar poślubić, tak się mówi?
Tak.
No dobra, hajtają się i Kamil fajny chłopak, no polubiliśmy się tak ogólnie. 2 lata temu się poznaliśmy na ślubie naszych znajomych u Adriana i Angeliki. Roxana i Angelika to kuzynki, no już więcej nie tłumaczę.
I się wprosiliśmy znowu na ślub.
No i Grzesiek się trochę wprosił, ale nie, Roxy by nas zaprosiła. Roxy by nas zaprosiła. Wiem, że będzie... Jeju, teraz imiona, jak po kolei. Asia z Rolnika i Kamil, będzie Sara i będzie... I Grzesiu sobie przypomniał, Teresa, przepraszam cię Tereska, jak twoja mama.
Tak.
Dlatego sobie <laughs> przypomniałeś.
No.
Dobra, o, pracują tu w polu, wapno rozsiewają. Tak? Wapno.
Tak.
A mam pytanie, czy ja w szklarni teraz powinnam pod pomidory na przyszły rok dać wapno, jak już będę miała pusto, czy dopiero w przyszłym roku?
No tak, teraz.
Teraz.
To im więcej razy przemieszasz, tym lepiej. To się bardzo wolno tam uwalnia.
No, właśnie słyszałam, a to do korzeni. Dobra. To będę wapnować szklarnię.
Pytasz, a profesjonalistę masz obok.
Właśnie.
Ale nie od pomidorów. Ale od wapna już bardziej.
Rozbiły się.
No i słuchajcie, bawmy się, bawmy się, bo po to tutaj przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy po to, żebyśmy tańczyli, śpiewali, densowali i po prostu bawmy się z tej okazji, że jesteśmy mężem i żoną.
Dziękujemy, że możemy się bawić razem, że możemy być razem i że świętować razem.
Proszę Państwa, wyjdziecie na pierwsze poprawiny w życiu.
No będą.
Jak emocje? Będziecie tańczyć?
Ja już wolę iść do auta.
Ty wolisz iść do auta. Liwia, będziesz tańczyć? Radość wielka. Więc u nas dzień drugi, poprawina. Z wesela Wam za dużo nie pokazałam, bo ja taka jestem, że nie lubię. Wiecie, jak jest dużo ludzi, niech się każdy swobodnie bawi, a nie tam ja będę biegała z kamerą jak wściekła. Więc lecimy na poprawinę. Było bardzo fajnie, bardzo.
Impreza z dziećmi to już inny wymiar imprezy. Wierzę, Adrian mi tutaj przyniósł swoich ogórków, żebym sprawdziła, czy jego ogórki są dobre do kiszenia. No dobra, otwieramy.
Jasiu, częstuj się. Oceniaj. Tylko co mu powiedzieć tak przy ludziach, co?
Że są dobre na choroby drugiego dnia.
Jak, żonki? Liwia, ty też jesz?
Ona chce, ale bez koperty.
Patrz.
Chcesz ogóra?
Cała rodzinka wjechała z ogórkami.
Na początek poprawin słoik z ogórkami, jak złoto.
To ja też muszę.
Dobra, próbuj, bo przeciągasz ujęcie trochę.
Dobra. Jeszcze z poprawin prosto. A tu patrzcie, co na mnie czeka. O Jezu. Ale ciężkie. 20 kilogramów ogórasów. Się cieszę, ale się cieszę po naszym powrocie. Piesetto! No, już dobrze, już dobrze. Adrian jechał na giełdę i podrzucił mi ogóraski, więc rano będę je kisić, ale już widzę, że są fajne, bo nie są takie za duże.
No.
Fajne.